Lisie naprawianie. Zaczynamy!
Sprzęt udało się wydostać już jakiś czas temu. Tu taki trochę dziwny bezpiecznik jest z nalotem i z <laughs> naprawionym z włosiem na zewnątrz. Już był lutowany, ale jest cały oczywiście. Mamy główny przełącznik sieciowy. Konstrukcja dosyć fajna, taka czysta, nie napchane, wszystko jest w super porządku. Widzę, że jest to jeden kanał. Dosyć fajnie się to nawet rozbiera. Czyli mamy podwójne dwie pary tranzystorów. Niesamowicie czyste jest wszystko. Scalaki są w podstawkach, więc będziemy musieli poprzemierzać kondensatory, jak już tu jesteśmy. Ale i tak najgorszym problemem są dalej te potencjometry, z którymi nie wiem, co zrobić. Czy je uprać, smarować, to wiadomo. Pomoże na chwilę albo wcale. Więc może ma ktoś pomysł, skąd wziąć takie piękne potencjometry. I chętnie bym kupił, wymienił i sprzęt będzie jeszcze używany wiele lat. Dobrego miernika, żeby zmierzyć te pierwsze kondensatory, które mam pod ręką, to tysiączki na trzydzieści pięć voltów. No, kurczę, ciężko, ciężko krokodylkę złapać. Dobra, i działamy. S R jedenaście, pojemność dziewięćset dwanaście mikro. Nieźle. Zobaczymy, jak bliźniaczy kondensator. To samo S R dziewięćset czternaście pojemność. Troszeczkę mniej, ale myślę, że szkoda było ich ruszać ze względu na ich, na oryginalność całej konstrukcji. Sprawdźmy jeszcze. Tutaj mamy dwadzieścia dwa mikrokondensatory. Nie jest źle. Teraz sprawdzimy drugi. Więc ogólnie nie jest skarga na jego działanie jako takie, tylko na szumiące potencjometry. Ostatnie czasy był używany tylko jako wzmacniacz z wbudowanym głośnikiem. Bardzo podobny wynik.
czterdzieści siedem mikro, powinien mieć czterdzieści siedem mikro. Sprzęt był ostro używany na różnych imprezach. Głównie obsługiwał wesela. Był po prostu urządzeniem głównym tutaj lokalnej, dosyć znanej kapeli. Więc kondensatory tutaj w wzmacniaczu mamy raczej, raczej ok, więc skupmy się na potencjometrach. Prośba dla Was, prośba do Was. <laughs> Co robimy z potencjometrami? Dajcie pomocy. Czy wyczyszczenie ich wchodzi w grę, czy lepiej je wymienić?